Była sobota, 10 kwietnia 2010 roku. W godzinach porannych polskie media przygotowywały się do relacjonowania uroczystości rocznicowych w Katyniu, w których miała wziąć udział delegacja państwowa z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej Lechem Kaczyńskim. W tym czasie nikt w Warszawie nie posiadał informacji o jakichkolwiek problemach związanych z przylotem rządowej maszyny do Smoleńska. Sytuacja zmieniła się gwałtownie po godzinie 8:41 czasu polskiego, kiedy doszło do katastrofy w rejonie lotniska Smoleńsk Północny na terytorium Federacji Rosyjskiej. Problem polegał na tym, że w pierwszym okresie po zdarzeniu informacja ta nie była publicznie znana ani oficjalnie potwierdzona. Do polskich redakcji zaczęły docierać niejednoznaczne sygnały z Rosji, a przekazy medialne nie opierały się na jednym źródle. W przestrzeni informacyjnej funkcjonowały równolegle różne wersje wydarzeń. Część relacji mówiła o incydencie w rejonie lotniska, inne o problemach przy lądowaniu. Niektóre media informowały o możliwym przerwanym podejściu, inne sugerowały poważniejsze zdarzenie, jednak bez używania jednoznacznych określeń. W tym czasie nie istniał oficjalny komunikat polskich władz potwierdzający skalę tragedii. Brak potwierdzenia powodował, że redakcje opierały się na rozmowach z korespondentami, dyplomatami oraz nieoficjalnych kontaktach z rosyjskimi służbami. Informacje te były fragmentaryczne i często wzajemnie sprzeczne. To właśnie w tym momencie powstał chaos informacyjny, który stał się pierwszym kluczowym elementem całej historii. Społeczeństwo obserwowało, jak media przekazują kolejne niejednoznaczne komunikaty, a żadna instytucja państwowa nie przejęła jeszcze kontroli nad przekazem. W kolejnych minutach i godzinach sytuacja informacyjna ulegała dalszemu komplikowaniu. Do opinii publicznej zaczęły docierać informacje z rosyjskich źródeł, które również nie tworzyły jednolitego obrazu zdarzeń. Jedne komunikaty mówiły o katastrofie, inne o poważnym wypadku, jeszcze inne unikały precyzyjnych określeń. W tym samym czasie w Polsce trwały intensywne próby ustalenia, co faktycznie wydarzyło się pod Smoleńskiem. Dziennikarze, w tym korespondenci stacji telewizyjnych i radiowych, przekazywali relacje oparte na rozmowach telefonicznych oraz nieoficjalnych informacjach uzyskiwanych od rosyjskich służb. Brak bezpośredniego dostępu do miejsca zdarzenia powodował, że polskie instytucje państwowe były uzależnione od informacji przekazywanych przez stronę rosyjską. W przestrzeni publicznej zaczęły pojawiać się pierwsze nazwiska osób, które mogły znajdować się na pokładzie rządowej maszyny, w tym Lech Kaczyński, Maria Kaczyńska, a także przedstawiciele rządu, wojska i instytucji publicznych.
Informacje te były jednak oparte na programie wizyty i wcześniejszych komunikatach kancelarii, a nie na oficjalnym potwierdzeniu po zdarzeniu. W miarę upływu czasu część redakcji zaczęła informować, że nikt z osób znajdujących się na pokładzie nie przeżył. Jednak inne media wciąż czekały na jednoznaczne stanowisko władz. Ten rozdźwięk w przekazie sprawił, że społeczeństwo otrzymywało sprzeczne sygnały dotyczące tego samego zdarzenia. Równolegle trwały rozmowy pomiędzy przedstawicielami rządu, kancelarii prezydenta oraz służb odpowiedzialnych za kontakty międzynarodowe, których celem było potwierdzenie informacji napływających z Rosji. W tym czasie nie funkcjonował jeszcze jeden scentralizowany punkt przekazywania informacji, co skutkowało dalszym rozproszeniem komunikatów. Dopiero po upływie kolejnych godzin przekaz instytucjonalny zaczął się stopniowo stabilizować. Oficjalnie potwierdzono, że w katastrofie zginęło 96 osób, w tym prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński oraz jego małżonka Maria Kaczyńska. Informacje te zostały przekazane przez przedstawicieli władz państwowych po uzyskaniu potwierdzeń od strony rosyjskiej. W momencie, gdy te komunikaty trafiły do opinii publicznej, część decyzji organizacyjnych i politycznych była już w toku. Państwo zaczęło funkcjonować w trybie nadzwyczajnym, reagując na potwierdzoną tragedię, ale wcześniejszy chaos informacyjny pozostawił trwały ślad w odbiorze wydarzeń. W przestrzeni publicznej zaczęły pojawiać się pytania o to, dlaczego potwierdzenie kluczowych informacji zajęło tak wiele czasu oraz dlaczego przez pierwsze godziny przekaz był niespójny. Te pytania nie dotyczyły przyczyn samej katastrofy, lecz sposobu funkcjonowania instytucji państwowych w sytuacji kryzysowej. Poranek 10 kwietnia 2010 roku stał się punktem odniesienia dla późniejszych analiz, raportów i debat publicznych. To właśnie sekwencja pierwszych godzin, naznaczona sprzecznymi komunikatami i opóźnionymi potwierdzeniami, ukształtowała narrację, która przez lata powracała w dyskusjach o odpowiedzialności, koordynacji i zdolności państwa do reagowania na nagłe zdarzenia o charakterze katastroficznym. Po potwierdzeniu, że doszło do katastrofy na terytorium Federacji Rosyjskiej, pierwsze formalne działania podjęły rosyjskie służby państwowe. Miejsce zdarzenia znalazło się pod kontrolą struktur podległych Ministerstwu do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych Federacji Rosyjskiej, znanemu jako Emercom. To właśnie ta instytucja odpowiadała za działania ratownicze i zabezpieczenie terenu. Decyzja o przejęciu kontroli nad obszarem zapadła automatycznie, zgodnie z rosyjskim prawem, bez udziału strony polskiej. W tym samym czasie administracja obwodu smoleńskiego, kierowana przez gubernatora Siergieja Antufiewa, przekazywała pierwsze oficjalne informacje mediom rosyjskim i zagranicznym.
Komunikaty te dotyczyły liczby ofiar, braku osób, które przeżyły oraz rozpoczęcia czynności na miejscu zdarzenia. Były to pierwsze oficjalne informacje, które trafiły do międzynarodowego obiegu. Strona polska nie miała w tym momencie fizycznego dostępu do terenu, a wszelkie dane napływały za pośrednictwem rosyjskich instytucji. Równolegle swoje działania rozpoczęła rosyjska prokuratura, a Komitet Śledczy Federacji Rosyjskiej ogłosił wszczęcie postępowania karnego w sprawie katastrofy. Decyzja ta została podjęta jeszcze tego samego dnia i miała kluczowe znaczenie dla dalszego biegu sprawy. Od tego momentu wszystkie czynności procesowe były prowadzone w ramach rosyjskiego porządku prawnego, a strona polska została sprowadzona do roli uczestnika, a nie gospodarza postępowania. To był pierwszy moment, w którym ukształtował się układ sił. Teren, dowody i procedura znajdowały się po stronie rosyjskiej. W kolejnych godzinach i dniach po zdarzeniu rosyjskie instytucje zaczęły porządkować sprawę od strony formalnej. Zapadła decyzja, że badanie przyczyn katastrofy zostanie przeprowadzone w trybie międzynarodowym, jednak pod przewodnictwem Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego, znanego jako MAK. Na czele komisji stanęła Tatiana Anodina, wieloletnia przewodnicząca tej instytucji. Ta decyzja oznaczała, że to MAK będzie odpowiedzialny za analizę dokumentacji, zapisów rozmów oraz elementów znajdujących się na miejscu zdarzenia. Polska została zaproszona do udziału w pracach komisji, ale nie miała decydującego głosu w kwestii organizacji badania. W praktyce oznaczało to, że dostęp do materiałów następował etapami i był uzależniony od decyzji rosyjskich organów. Dokumenty, zapisy rozmów oraz inne materiały dowodowe pozostawały w Rosji. Strona polska otrzymywała kopie wybranych materiałów zgodnie z harmonogramem ustalonym przez MAK. Ten model współpracy był zgodny z obowiązującymi procedurami, ale jednocześnie budził pytania o zakres kontroli i tempo przekazywania informacji. W tym okresie rosyjskie instytucje regularnie informowały o postępach prac, jednak komunikaty te miały charakter jednostronny. To Rosja ustalała, kiedy i jakie informacje zostaną upublicznione. W tym czasie w przestrzeni publicznej zaczęły pojawiać się pierwsze rozbieżności między tym, co deklarowano w komunikatach, a tym, czego oczekiwała strona polska. Nie były to jeszcze spory o przyczyny, lecz o procedurę i dostęp do materiałów. Ten etap ukształtował fundament późniejszych napięć i nieufności, które przez lata towarzyszyły całej sprawie.
Decyzje podjęte w Rosji w pierwszych dniach po katastrofie miały długofalowe konsekwencje. To rosyjskie instytucje jako pierwsze sformułowały oficjalną narrację zdarzenia, publikując wstępne ustalenia i zapowiadając dalsze kroki śledcze. Każdy kolejny komunikat wychodził z Moskwy lub Smoleńska i był następnie powielany przez media międzynarodowe. Polska administracja, w tym Ministerstwo Spraw Zagranicznych oraz Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, była zmuszona reagować na informacje już opublikowane, a nie je inicjować. Ten fakt stał się jednym z kluczowych punktów odniesienia w późniejszych debatach. W praktyce oznaczało to, że pierwsze interpretacje zdarzeń zostały utrwalone, zanim strona polska mogła przeprowadzić własne, niezależne analizy. W kolejnych miesiącach i latach ten układ był wielokrotnie przywoływany w kontekście sporów o raporty, dokumenty i wnioski końcowe. Nie chodziło o same ustalenia, lecz o to, kto i w jakiej kolejności je formułował. Ten etap historii pokazuje, że już na samym początku doszło do trwałego przesunięcia ciężaru decyzyjnego na stronę rosyjską. To przesunięcie nie było efektem jednej kontrowersyjnej decyzji, lecz wynikiem sekwencji formalnych działań podjętych zgodnie z obowiązującym prawem, ale bez realnej możliwości wpływu ze strony Polski. Właśnie z tego momentu wyrasta cała późniejsza historia sporów, komisji i nierozstrzygniętych pytań. W dniu 10 kwietnia 2010 roku, po uzyskaniu potwierdzonych informacji o zdarzeniu z udziałem polskiej delegacji państwowej na terytorium Federacji Rosyjskiej, w Warszawie rozpoczęto działania wynikające z obowiązujących przepisów konstytucyjnych. W godzinach przedpołudniowych tego samego dnia Bronisław Komorowski, pełniący funkcję marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, ogłosił przejęcie obowiązków prezydenta RP, powołując się na artykuł 131 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, który przewiduje taki tryb w przypadku stwierdzenia niemożności sprawowania urzędu przez urzędującego prezydenta. Oświadczenie to miało charakter formalny i zostało przekazane w oficjalnym trybie przez Kancelarię Sejmu. Decyzja była elementem procedury konstytucyjnej, której celem jest zapewnienie ciągłości władzy państwowej w sytuacjach nadzwyczajnych. W tym samym czasie trwało porządkowanie informacji napływających z zagranicy, w tym danych dotyczących listy ofiar oraz okoliczności zdarzenia. Działania podejmowane w Warszawie miały charakter administracyjny i prawny, a ich zakres wynikał bezpośrednio z regulacji konstytucyjnych.
W tej fazie kluczowe było zachowanie ciągłości funkcjonowania organów państwa, w tym urzędów centralnych i instytucji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo oraz reprezentację międzynarodową. Komunikaty przekazywane opinii publicznej dotyczyły kolejnych kroków proceduralnych, bez wchodzenia w szczegółowe ustalenia okoliczności zdarzenia, które w tym czasie były przedmiotem czynności prowadzonych poza terytorium Polski. W praktyce oznaczało to, że decyzje konstytucyjne zapadały równolegle z trwającym procesem zbierania i weryfikacji informacji. Ten etap wydarzeń miał znaczenie formalne, ponieważ wyznaczał ramy dalszego funkcjonowania państwa oraz określał, który organ przejmuje obowiązki głowy państwa do czasu wyborów. W tym okresie nie podejmowano rozstrzygnięć dotyczących przyczyn zdarzenia ani odpowiedzialności, a działania ograniczały się do sfery ustrojowej i organizacyjnej. Równolegle do czynności konstytucyjnych prowadzone były działania rządu i administracji rządowej. Donald Tusk, jako prezes Rady Ministrów, zwoływał posiedzenia Rady Ministrów oraz koordynował pracę resortów. W ramach tych działań zapadły decyzje dotyczące ogłoszenia żałoby narodowej, organizacji uroczystości państwowych oraz zapewnienia ciągłości pracy administracji. Grzegorz Schetyna, pełniący funkcję ministra właściwego do spraw wewnętrznych i administracji, odpowiadał za kwestie bezpieczeństwa wewnętrznego, funkcjonowanie służb oraz współpracę z administracją terenową. Poszczególne resorty otrzymywały wytyczne dotyczące dalszego trybu pracy w sytuacji nadzwyczajnej, a instytucje publiczne zostały zobowiązane do realizacji zadań wynikających z bieżących potrzeb państwa. Działania te obejmowały m.in. zabezpieczenie uroczystości, koordynację transportu oraz obsługę logistyczną wydarzeń o charakterze państwowym. W tym samym czasie przygotowywano komunikaty informacyjne kierowane do opinii publicznej, które dotyczyły planowanych działań władz oraz kolejnych etapów postępowania administracyjnego. Rządowe decyzje miały charakter porządkowy i organizacyjny, a ich celem było zapewnienie sprawnego funkcjonowania państwa w okresie kryzysowym. W tej fazie nie podejmowano decyzji dotyczących ustaleń śledczych ani interpretacji przyczyn zdarzenia. Te kwestie pozostawały poza zakresem kompetencji administracji rządowej na tym etapie. Istotne było natomiast utrzymanie ciągłości pracy urzędów, koordynacja działań służb oraz przygotowanie państwa do realizacji konstytucyjnych obowiązków związanych z dalszym biegiem spraw, w tym z organizacją wyborów. W praktyce oznaczało to przejście aparatu państwowego w tryb działania przewidziany na wypadek sytuacji nadzwyczajnych zgodnie z obowiązującymi przepisami.
W kolejnych dniach po 10 kwietnia 2010 roku rozpoczęto realizację procedur przewidzianych na wypadek opróżnienia Urzędu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Państwowa Komisja Wyborcza przystąpiła do czynności związanych z przygotowaniem kalendarza wyborczego zgodnie z regulacjami ustawowymi. Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej funkcjonowała w trybie przejściowym, realizując zadania wynikające z bieżących potrzeb państwa oraz z harmonogramu uroczystości żałobnych. Zapadały decyzje dotyczące terminów i formy pochówków państwowych, organizacji wydarzeń o charakterze międzynarodowym oraz zapewnienia bezpieczeństwa uczestników uroczystości. Wszystkie te działania miały charakter formalny i były prowadzone w oparciu o obowiązujące przepisy prawa. W przestrzeni publicznej pojawiały się różne komentarze i interpretacje dotyczące tempa podejmowanych decyzji, jednak same czynności mieściły się w ramach konstytucyjnych i administracyjnych. Na tym etapie kluczowe było domknięcie kwestii ustrojowych i organizacyjnych, tak aby państwo mogło funkcjonować w sposób niezakłócony. Procedury wyborcze zostały uruchomione zgodnie z terminami przewidzianymi w prawie, a odpowiednie instytucje rozpoczęły przygotowania techniczne i logistyczne. Ten okres charakteryzował się koncentracją na zapewnieniu ciągłości władzy, stabilności instytucjonalnej oraz realizacji obowiązków wynikających z konstytucji i ustaw. Działania te nie obejmowały rozstrzygnięć dotyczących przyczyn zdarzenia ani ocen odpowiedzialności. Ich celem było wyłącznie utrzymanie sprawności państwa w sytuacji nadzwyczajnej. W tym sensie był to etap zamykający kwestie formalne i otwierający kolejny okres funkcjonowania państwa w nowym układzie ustrojowym do czasu wyboru nowego prezydenta. W Moskwie w dniach bezpośrednio po 10 kwietnia 2010 roku rozpoczął się proces identyfikacji ofiar, prowadzony w warunkach, które z góry narzucały tempo i ograniczenia. Miejsce, w którym wykonywano czynności medyczne i identyfikacyjne, znajdowało się poza Polską, a dostęp do ciał i dokumentacji był regulowany przez stronę rosyjską. Do Moskwy przybywali bliscy ofiar, aby rozpoznawać ciała, często w warunkach silnego obciążenia psychicznego, pod presją czasu i przy ograniczonej liczbie informacji. W tym samym czasie do Smoleńska i Moskwy kierowano polskich prokuratorów wojskowych i przedstawicieli instytucji państwowych, aby uczestniczyli w czynnościach procesowych. W relacjach publicznych wielokrotnie pojawiały się nazwiska osób, które już w pierwszej dobie po katastrofie znalazły się po stronie polskiej w obszarze czynności prawnych, w tym Krzysztofa Parulskiego, ówczesnego szefa Naczelnej Prokuratury Wojskowej, Zbigniewa Rzepy, rzecznika tej instytucji, oraz Ireneusza Szeląga, wojskowego prokuratora okręgowego w Warszawie.
W Moskwie wykonywano czynności identyfikacyjne, które opierały się na rozpoznaniu oraz na dokumentowaniu cech pozwalających przypisać tożsamość, a następnie na sporządzaniu protokołów i oznaczeniu ciał przed ich transportem do Polski. To właśnie na tym etapie po latach wracał wątek ryzyka pomyłek, nie jako teza, lecz jako fakt wynikający z późniejszych ustaleń prokuratury i publicznych wystąpień organów państwa. W 2012 roku prokurator generalny Andrzej Seremet informował w Sejmie o przyczynach pierwotnych nieprawidłowości identyfikacyjnych w części przypadków, opisując mechanizm, w którym rozpoznanie przez członków rodzin mogło prowadzić do pomyłek. Ta informacja miała znaczenie nie dlatego, że zmieniała przebieg pierwszych dni, lecz dlatego, że pokazywała, jak wielką wagę miała poprawność procedury identyfikacyjnej już w Moskwie, zanim rozpoczęły się uroczystości w Polsce. W tym samym czasie w relacjach medialnych pojawiały się szczegóły dotyczące dokumentowania identyfikacji, w tym informacje o obecności osób duchownych przy rodzinach, a także o tym, że część osób próbowała utrwalać obraz sytuacji w Moskwie, aby móc później odtworzyć przebieg czynności. Twardy fakt pozostaje taki, że identyfikacje odbywały się etapami, a każde rozpoznanie i każdy protokół stawał się elementem dalszych formalnych działań w Polsce. Miasta, które na tym etapie stawały się kluczowe, to Moskwa jako miejsce identyfikacji oraz Smoleńsk jako miejsce wcześniejszych czynności na terenie zdarzenia. Instytucje, które przewijały się w dokumentach i komunikatach, to Naczelna Prokuratura Wojskowa, Wojskowa Prokuratura Okręgowa w Warszawie oraz Zakład Medycyny Sądowej w Moskwie, gdzie realizowano część czynności medycznych. Na tym etapie nie zapadały jeszcze decyzje o późniejszych działaniach w kraju, ponieważ priorytetem było ustalenie tożsamości, przygotowanie dokumentacji i umożliwienie transportu do Polski w sposób uporządkowany i formalnie opisany. W Polsce, równolegle do działań w Moskwie, uruchamiano formalną stronę postępowania, w której najważniejsza była rola prokuratury wojskowej i decyzje dotyczące zakresu czynności procesowych. W pierwszych dniach po katastrofie kluczową instytucją była Wojskowa Prokuratura Okręgowa w Warszawie oraz nadzorująca ją Naczelna Prokuratura Wojskowa, które prowadziły postępowanie przygotowawcze w sprawie zdarzenia. To w Warszawie zapadały decyzje dotyczące tego, jakie materiały należy pozyskać, jakie dokumenty zabezpieczyć i jak ustawić współpracę z instytucjami zagranicznymi w zakresie czynności wykonywanych poza Polską. Nazwiska prokuratorów pojawiające się w przekazach publicznych nie wynikały z publicystyki, lecz z ich formalnych ról. Krzysztof Parulski był osobą kierującą strukturą, która w praktyce organizowała udział prokuratorów wojskowych w czynnościach po stronie rosyjskiej.
Ireneusz Szeląg, jako wojskowy prokurator okręgowy w Warszawie, odpowiadał za część czynności wykonywanych w kraju i za organizację zespołów. W debacie publicznej z czasem pojawiało się także nazwisko Marka Pasionka, prokuratora nadzorującego w późniejszym okresie określone elementy śledztwa w ramach Naczelnej Prokuratury Wojskowej, co pokazuje, że postępowanie było obsługiwane kadrowo i organizacyjnie przez konkretne osoby, a nie anonimowy aparat. W tym etapie ważne jest oddzielenie faktów od ocen. Prokuratura nie zajmowała się wtedy publicznym komentowaniem, lecz prowadzeniem czynności, które obejmowały m.in. gromadzenie protokołów identyfikacyjnych, dokumentacji medycznej, ustalanie listy materiałów dowodowych oraz porządkowanie formalnego obiegu informacji. To był także moment, w którym zapadały decyzje o trybie prowadzenia oględzin i sekcji zwłok wykonywanych poza terytorium Polski oraz o tym, jaką część czynności mogą wykonać przedstawiciele strony polskiej, a jaką wykonuje strona rosyjska w ramach własnych procedur. W publicznych relacjach, między innymi w materiałach z 2012 roku, wracał wątek, czy i w jakim zakresie polscy prokuratorzy byli obecni przy określonych czynnościach oraz jakie były praktyczne ograniczenia logistyczne i organizacyjne w pierwszych godzinach. To są kwestie proceduralne, które później stawały się przedmiotem pytań, przesłuchań i analiz, w tym przesłuchań osób takich jak Krzysztof Parulski w kolejnych latach. Na tym etapie, w dniach 10 kwietnia 2010 roku i bezpośrednio po nim, celem było jednak domknięcie pierwszego formalnego łańcucha dowodowego, od ustalenia tożsamości w Moskwie przez uzyskanie protokołów i dokumentacji, po uporządkowanie działań w Warszawie. Instytucjami, które wchodziły tu w grę, były prokuratura wojskowa, organy administracji państwowej odpowiedzialne za współpracę międzynarodową oraz jednostki medycyny sądowej. W tej części historii kluczowe są daty i decyzje. Postępowanie przygotowawcze uruchomiono natychmiast po zdarzeniu, a w kolejnych dniach porządkowano dokumentację, aby umożliwić transport i pochówki w Polsce zgodnie z formalnym trybem. Kiedy rozpoczął się transport trumien do Polski, ciężar wydarzeń przesunął się z obszaru czynności identyfikacyjnych i prokuratorskich na obszar logistyki państwowej oraz ceremoniału. Warszawa stała się centralnym miejscem ceremonii powitalnych, zwłaszcza na terenie lotniska wojskowego Warszawa-Okęcie, gdzie odbywały się uroczystości po przylocie kolejnych transportów z trumnami. W relacjach prasowych z 15 kwietnia 2010 roku opisywano ceremonię z udziałem rodzin, przedstawicieli władz państwowych, duchowieństwa oraz asysty wojskowej, w tym żołnierzy i podchorążych z warszawskich uczelni wojskowych.
W kolejnych dniach podobne ceremonie powtarzały się, ponieważ transporty następowały etapami. W przekazach agencyjnych z 23 kwietnia 2010 roku odnotowywano kolejne przyloty, na przykład transporty z trumnami kilkudziesięciu ofiar, znów z udziałem rodzin, wojska i przedstawicieli państwa. Po zakończeniu pierwszego etapu działań po 10 kwietnia 2010 roku sprawa weszła w fazę prac instytucjonalnych prowadzonych w Polsce. W lipcu 2010 roku Rada Ministrów powołała Komisję Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, której przewodniczącym został Jerzy Miller. Komisja ta działała na podstawie przepisów krajowych i była odpowiedzialna za przygotowanie oficjalnego raportu państwowego. Raport został opublikowany 29 lipca 2011 roku i stał się podstawowym dokumentem porządkującym ustalenia strony polskiej. W kolejnych latach, wraz ze zmianami politycznymi, zapadały decyzje o tworzeniu następnych zespołów badawczych. 10 lutego 2016 roku minister obrony narodowej Antoni Macierewicz powołał podkomisję do ponownego zbadania wypadku lotniczego. Oznaczało to rozpoczęcie nowego etapu analiz, prowadzonego równolegle do wcześniejszych ustaleń. W praktyce w państwie funkcjonowały więc różne opracowania i prezentacje, przygotowywane przez kolejne zespoły, co powodowało, że temat pozostawał aktywny w przestrzeni publicznej przez wiele lat. Ten etap pokazuje mechanizm administracyjny. Państwo wielokrotnie wracało do sprawy, uznając, że wcześniejsze dokumenty nie zamykają wszystkich kwestii. Niezależnie od prac komisji działał tor prokuratorski, który miał własną dynamikę i podstawy prawne. Postępowanie było prowadzone przez prokuraturę wojskową, a następnie przez kolejne struktury prokuratury krajowej. 27 września 2012 roku prokurator generalny Andrzej Seremet poinformował w Sejmie o stwierdzonych przypadkach błędnych identyfikacji części ofiar oraz o przyczynach tych pomyłek. Ta informacja miała charakter oficjalny i stała się podstawą do dalszych czynności procesowych. W kolejnych latach prokuratura podejmowała decyzje o poszerzaniu zakresu postępowania, w tym o dodatkowych badaniach i czynnościach dowodowych. Część z tych decyzji dotyczyła ekshumacji, które były uzasadniane potrzebami śledztwa. Równocześnie pojawiały się skargi części rodzin, a do sprawy włączył się Rzecznik Praw Obywatelskich. Spór proceduralny trafił następnie na poziom międzynarodowy, gdy Europejski Trybunał Praw Człowieka analizował skargi dotyczące działań państwa.
Ten tor pokazuje, że sprawa funkcjonowała nie tylko jako temat komisji, lecz także jako długotrwałe postępowanie prawne z kolejnymi decyzjami i konsekwencjami procesowymi. Trzecim elementem tego etapu był trwały skutek instytucjonalny, który do dziś wpływa na sposób prowadzenia sprawy w Polsce. Wrak samolotu pozostaje poza terytorium Rzeczypospolitej Polskiej i nie został przekazany stronie polskiej, mimo wieloletnich działań podejmowanych przez kolejne rządy. Ten fakt był wielokrotnie potwierdzany w oficjalnych wypowiedziach przedstawicieli władz. Brak dostępu do wraku oznaczał ograniczenie zakresu badań prowadzonych w kraju i konieczność opierania się na dokumentacji, zdjęciach, opisach oraz materiałach pośrednich. W praktyce miało to wpływ na tempo prac zespołów i prokuratury oraz na decyzję o kontynuowaniu analiz. Ten stan rzeczy powodował, że sprawa nie została formalnie zamknięta i regularnie powracała w działaniach instytucji państwowych. W efekcie wydarzenie z 2010 roku stało się długotrwałym procesem administracyjnym i prawnym, który przez lata generował kolejne decyzje, raporty i postępowania bez jednego momentu końcowego, który zamknąłby sprawę w sensie instytucjonalnym.